Białowieski Park Narodowy jest dumny, że pomysł, który zgłosiliśmy w ramach projektu, doczekał się realizacji. Maszyna, która będzie służyła do usuwania nasion z obuwia oraz ze spodni.
W ramach konkursu Wschodzący Innowatorzy organizowanego przez Politechnikę Białostocką w ramach projektu sieci Via Carpatia uczennice trzeciego Liceum Ogólnokształcącego w Białymstoku zaproponowały rozwiązanie, które pomoże chronić środowisko naturalne poprzez nieprzenoszenie niechcianych nasion z jednego ekosystemu do drugiego ekosystemu.
Możemy, spacerując nawet, przenosić nasiona gatunków, których nie powinno być na naszym terenie. Takie bardzo proste, mechaniczne usuwanie nasion może być już skuteczne.
Po dwunastu miesiącach możemy zaprezentować rezultat tych prac, który zaczął się jako koncepcja. Dzisiaj mamy pierwszy prototyp, który możemy powiedzieć, że jest prawie w pełni funkcjonalny i niedługo będzie testowany przez naszych partnerów w Białowieskim Parku Narodowym.
Ustawimy tą maszynę na wiosnę, żeby już turyści mogli się zapoznawać, przyzwyczajać się do takiej nowej rzeczy.
To, że taki koncept, który powstał w naszych umysłach, teoretycznie prosty i z zasady e, bardzo zrozumiały, naprawdę okazał się użyteczny i będzie używany. Jesteśmy niesamowicie zachwycone tym. Satysfakcja jest nieziemska i jesteśmy bardzo wdzięczni oczywiście Politechnice, jak również pomoc, którą dostaliśmy od Parku Białowieskiego, jak również od naszych nauczycieli. No i miejmy nadzieję, że dalej będzie się projekt rozwijał.
Urządzenie składa się z dwóch elementów czyszczących. Jeden jest dedykowany do czyszczenia obuwia, części wierzchniej, jak i podeszwy. I mamy element czyszczący nogawki, spodni z nasion, w którym skrywa się nasze autorskie rozwiązanie, pozwalające na to, żeby szczotki działały jeszcze bardziej efektywnie niż były zaprojektowane pierwotnie. Konstrukcja, jak widać, nawiązuje do charakteru działalności Białowieskiego Parku Narodowego. Jest piękna, drewniana. Jesteśmy w bieżącym kontakcie z Białowieskim Parkiem Narodowym i będziemy działać w przyszłości, żeby to usprawnić.